Genku, jesteś przewodniczącym forum w naszym tutaj mieście. Czy to jest taki rzymski rynek, podczas którego się dyskutuje, podejmujecie jakieś działania? Jak to wygląda? Jak wasza praca wygląda?
No trochę skorzystaliśmy z tej historycznej, tak, z tej nazwy historycznej.
<laughs> Z historii.
Natomiast Forum Seniorów Powiatu Mikołowskiego to jest grupa ludzi, która ma służyć jakąś pomocą, jakimś rozeznaniem, jakie są potrzeby, jakie są problemy seniorów w powiecie mikołowskim. I to jest taka grupa, która ma współpracować i pomagać zarządowi powiatu właśnie w podejmowaniu różnych działań na rzecz seniorów.
<laughs> Czy dużo jest takich problemów z praktyki już?
Dosyć sporo, sama wiesz, bo też jesteś szefową miejskiej grupy takiej senioralnej, Rady Seniorów. Forum to jest rada, tylko że na poziomie powiatu. Nie uzurpujemy sobie żadnej władzy, że tak powiem, nadzorczej, tylko po prostu nie jest troszkę inne są problemy związane głównie z pomocą społeczną, ze służbą zdrowia i jak gdyby te problemy, które wy rozwiązujecie, my staramy się to zrobić globalnie na rzecz wszystkich gmin powiatu.
No tak, bo my pracujemy właściwie dla miasta, dla mieszkańców tego miasta, ale bardzo dużo takich tematów nas łączy, bo my ze sobą bardzo dobrze ze sobą współpracujemy.
Tak.
Ale są ciężkie tematy, bo na przykład służba zdrowia mamy
Zdecydowanie. Zdecydowanie są. To są tematy, których na poziomie samorządu nie przeskoczymy.
nierozwiązalne od razu. Tak, tak, tak.
Tutaj nawet samorządy sobie nie dadzą rady. Natomiast jest wiele takich spraw, jak takie doraźne działania, czy to na rzecz poprawy struktury tej przyjaznej seniorom w mieście, tak jak chodniki, jak różnego rodzaju podjazdy
Kursy autobusów pamiętam, że były, tak.
potem. Oczywiście, to żeśmy też robili, tak. No to jest takie, a poza tym dość istotna to jest również no, oferta dla seniorów, wyciągnąć ich z domu, żeby nie czuli się samotni, że tak powiem, zaniedbani. Tutaj jest takie pole wymiany poglądów.
Ja myślę, że to jest zasadniczy, główny cel, żeby ludzie czuli się, żeby seniorzy czuli się nadal potrzebni i użyteczni.
I wiesz co? I ja myślę, tak nie chwaląc się, że nam się to udaje. Taki nawet w 90%, bo to widzimy podczas naszych spotkań, waszych i naszych, że jednak ci ludzie chcą wyjść z tego domu.
Ja ci powiem, że nawet jestem taki bardzo dumny z tego, że jak rozmawiam z kolegami z innych powiatów, to zazdroszczą nam, bo u nas raz, że mamy bardzo dobrą współpracę z władzami, z samorządowcami, mamy wspaniałą Sabinę, która jest tym łącznikiem naszym, jest pracownikiem samorządowym, która opiekunem, tak, koordynuje te nasze działania.
Z władzami. Opiekunem, ja mówię opiekunem, tak.
Także, a oprócz tego trafiło nam się naprawdę fajne towarzystwo, że aktywne, chętne do roboty. Także bardzo wiele takich działań, takich różnych inicjatyw.
Inicjatyw takich się udaje.
Tak, udaje.
Bo ja myślę, jak mówisz o tych kolegach z innych powiatów, że ja nie wiem, czy to nie zależy od tego, że nam się musi chcieć. Bo jak się komuś nie chce, a poza tym musi być też taka osoba, taka, która ma tego powera i ciągnie, ciągnie, bo my jednak, nie chwaląc się, ciągniemy.
Tak. Zdecydowanie. No, mnie zawsze mówili, że mam owsiki, że nie umiem usiedzieć.
Tak? Aha.
No. I faktycznie, no właśnie w tych działaniach na rzecz większych grup to już od bardzo dawna się specjalizuję. No i to tak Sabina zaproponowała parę lat temu, żebym również to skoordynował te działania seniorów na poziomie powiatów, no i tak się jakoś udaje, tak to jakoś idzie.
No i dobrze się.
W miarę dobrze się pracuje, tak.
I muszę powiedzieć, nam się też dobrze współpracuje.
Zdecydowanie. I to we wszystkich, bo to mamy w każdej gminie z powiatu i z wszystkimi mamy bardzo dobry kontakt, bardzo dobrą łączność, także
Genku, ale takim waszym ideałem jest raz zawsze w roku zorganizowanie, to jest taka wasza perełka, konferencja naukowa i to już będzie czwarta.
czwarta, to już będzie czwarta.
A w tym roku
To są bardzo, bardzo ścisłe tematy przygotowywane, głównie związane właśnie z pomocą społeczną, ze służbą zdrowia. No i to staramy się zapraszać naprawdę ludzi znaczących, z dużą wiedzą z całego kraju.
właściwie z kraju, właściwie już z kraju, bo przyjeżdżają z Warszawy, tak.
To już ma teraz poziom krajowy, bo już no, udało się dotrzeć i przez te nasze fora takie ogólnopolskie, ale również tutaj lokalnie w województwie jesteśmy na tyle znani, że mamy, znaczy proszą nas, żeby wysłać im zaproszenie na te nasze konferencje, tak, żeby mogli tak.
Tak, tak. <laughs> Żeby mogli przyjechać. A w tym roku wydaje mi się, że tematem jest chyba
Pomoc psychiczna, tak, pomoc psychiczna.
Pomoc psychiczna. Czy to jest rzeczywiście wśród naszych seniorów, wśród nas właściwie taki problem?
Wiesz co, ja tego w tym gronie najbliższym ja tego nie odczuwam, ale jak takie rozeznanie rozmawiam, bardzo wiele osób jest w takim stanie przeddemencyjnym już prawie, już tak zrezygnowane.
Się słucha.
I ta sytuacja, ta polityczna sytuacja też nie napawa optymizmem, tylko to rzeczywiście ludzie są zagubieni.
Wpływa ujemnie, tak.
Udało się politykom skłócić naród, także to nawet w rodzinach są nieporozumienia, to co dopiero na takim forum szerszym. Ale no, z kolegami rozmawiając, to z tego co wiem, to kilka osób pozamykało się w domu właśnie w demencji.
I nie chcą wychodzić, tak? Nie chcą.
I tak, demencja i są leczeni, są pod ścisłą kontrolą, nawet nie rodzina, ale służby zdrowia.
To ja myślę, że razem z wami w ubiegłym tygodniu to było, trójka naszych i z forum, i z Rady Seniorów, pojechałyśmy, bo to panie były, bo przewaga jest jednak kobiet, pojechałyśmy do Godowa.
Mhm.
To jest tak zachęcić, co prawda Rada to są młodzi ludzie, ale przypomnieliśmy, że oni też kiedyś będą trochę starsi, że czas jednak szybko biegnie, żeby założyli albo forum, bo to jest też gmina, albo rada.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I może nam się uda, bo opowiadałyśmy o tym, co my robimy tu w Mikołowie razem wspólnie i takie zainteresowanie było, więc mamy nadzieję, że znowu wspólnie weszliśmy na teren trochę innych gmin, że ten Mikołów jednak no, dużo, dużo pracuje na rzecz seniorów.
Mhm.
Ale mamy też współpracę i to wyście rozpoczęli z Czechami, z Ostrawą. Skąd ta Ostrawa?
Znaczy, Mikołów miał zupełnie przypadkowa Ostrawa, ponieważ myśmy mieli bardziej z takim przedmieściem Ostrawy kontakty jeszcze samorządowe z Klimkowicami.
Jeszcze kiedyś.
Tak. I to do nas co roku z dwoma, z trzema wizytami przyjeżdżała ta klimkowicka dychowka, ta ich orkiestra dęta.
Aha, no i...
Myśmy tam do nich też, potem były robione różnego rodzaju imprezy sportowe, nasz AKS grał w Klimkowicach, Klimkowice. I teraz, no dosłownie niedawno, 2-3 lata temu, no, nawiązał się taki kontakt z samymi Klimkowicami.
Czy tak?
To jest Ja sądzę, że to się bardzo dobrze będzie rozwijało, ponieważ jest taka potrzeba. To nawet oni mają zupełnie inne struktury i inaczej są zorganizowani, inaczej są finansowani, także różnic jest bardzo wiele. Natomiast jest jedno coś, co nas na pewno łączy. Oni by chętnie pozwiedzali nasze tereny, my chętnie pojedziemy do nich, tak?
A my pojedziemy do nich. Czy to daje takie dobre wyniki? Ma to przyszłość? Mi się wydaje, że tak.
Tak, zdecydowanie ja też tak uważam, bo kłopotem, naprawdę kłopotem, i to jest sprawa do rozwiązania, jest transport. Bo to, że my sobie tutaj imprezy zrobimy w własnym gronie, to tam jakieś ognisko, jakieś spotkanie, jakieś tańce, to wszystko to jest łatwe do zorganizowania.
Tak, tak, tak.
Natomiast no, takim poważnym kosztem i poważnym utrudnieniem takich kontaktów to jest ten autobus.
To jest...
Ten autobus jednak, no taki autobus do Ostrawy dla 40 osób, no to jest minimum. Gdyby ściepę na to zrobić, to jest po 50 zł to jest za mało, nie?
Tak. To jest koszt. Tak, to jest koszt.
No.
Ale gościliśmy parę dni temu przedstawicielki właśnie organizacji senioralnej z Ostrawy i myślę, że bardzo się wszyscy już polubiliśmy wzajemnie.
Tak. I wiesz, ja myślę, że musimy wypracować pewien taki system, taki szymel, bo zdecydowanie tańsza byłby transport koleją, wlakiem czeskim.
One przyjechały
I one przyjechały koleją i to mnie tak zdyscyplinowało, to mnie tak zmobilizowało, żeby się zastanowić, żeby zorganizować taki na próbę ze dwie wycieczki do Ostrawy pociągiem.
tak, pociągiem i zwiedzić.
Tak. Tak. Oni niech nam tam cały program przygotują, a my przyjedziemy z dobrymi chęciami.
I potem zaprosimy tak, do Mikołowa.
I potem vice versa. Tak jest, potem my się odwdzięczymy.
No, myśmy nawet wspólnie podpisywali porozumienie.
Tak. Już mamy takie wstępne porozumienie. No jest tam jeszcze bardzo wiele, wiele punktów do dopracowania, bo to jest intencja. To, cośmy podpisali, to jest intencja współpracy.
Ale chce się nam i im też.
Tak. I oni też byli bardzo zainteresowani. No i widać, że tam też jest takie grono, które no, czuje sympatię do tych terenów polskich. My tak samo, my tak, a my wzajemnie.
No i wzajemnie, tak.
No.
Bo ze Słowacją nam się nie udaje.
Myślę, że się też uda, chociaż to jest troszkę dalej, ale też się to jakoś... Ja myślę, że jakbyśmy za dużo tych srok za ogon, to byśmy się zagubili w tym wszystkim.
To było za... Masz rację i wtedy tak, tak, tak.
Ja myślę sprawdzić to, jak to już będzie hulało, jak to już będzie miało własny napęd, to w ten czas możemy... My mamy tak samo bardzo dobre kontakty z powiatem Neuss. No tylko, że to jest koniec Niemiec, nie?
To jest trochę dalej, trochę dalej. Tak, tak, to jest dalej, tak.
To tam
Czy jesteś optymistą?
zdecydowanie.
Jak ten rok widzisz? Bo ja zawsze byłam optymistką, tak?
Ja też uważam, że Te nasze dni następujące, te kolejne dni są zawsze lepsze niż te, które już minęły. Nie mówię, że tak, niż to, co było.
To też co było.
No natomiast nie doładowują tego optymizmu te działania polityczne. I to mnie tutaj trafia. Mam poważne obawy, że nadal będziemy przez taką politykę, tą naszą, będziemy nadal skłóceni. Ciężko będzie ten naród posklejać z powrotem.
Ale wiesz co, ja jestem optymistką, bo patrząc na nas w Mikołowie, może mamy inne czasami poglądy, wolno nam je mieć.
Tak, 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 tak.
Natomiast tak mnie się przynajmniej wydaje, że czujemy potrzebę być ze sobą. I to jest chyba najważniejsze.
Oczywiście, oczywiście. Te wszystkie, przede wszystkim jest bardzo wiele takich tematów, bardzo wiele spraw, które trzeba załatwić pozapolitycznie, żeby daleko od polityki.
Tak, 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 daleko.
I wydaje mi się, że to nam się udaje. Poszukać tych tematów i zrobić tego. A na dobrą sprawę, jak się ma te 70 i troszkę więcej lat, to już właściwie trzeba traktować te życie trochę rozrywkowo. Trochę tak, nie ładować w siebie problemy, ale raczej przyjemności.